Royal Recruits, karta, która przeważnie kończy się pozytywnym trade'em eliksiru, a jej użycie jest bardzo proste, przez co uważana jest za jedną z najbardziej nubowskich kart w Clash Royale. Deki z grupy Double Line Control, które opierają się, jak sama nazwa wskazuje, na napierdalaniu lewa-prawa, to jedne z moich ulubionych. Jak tym w ogóle grać? Stawiamy na wymuszenie jak największej ilości eliksiru po jednej stronie przez przeciwnika. Jeśli na środku pojawi się budynek, Dart Goblin jest idealny do ściągania ich, tak samo jak Flying Machine. Kiedy wiesz, że przeciwnik nie ma eliksiru, przyciskasz szybkim atakiem, w tym przypadku na przykład ja mam Ram Riderkę. Na początku grasz przede wszystkim spokojnie, chyba że przeciwnik już na starcie wydaje masę eliksiru i wiesz, że masz pod tym względem przewagę. Staraj się mieć ciągle dostęp do swoich rekrutów, zapewnią ci oni potężną ochronę przed pushami, a często masz również gwarancję, że parę z nich pójdzie na wieżę, aby zadać lekki damage. Wtedy przeciwnik musi wybierać, albo atakuje dalej, albo bronię się przed tym, co idzie z drugiej strony. Oczywiście granie Royal Rekrutami przez wielu jest uważane za trochę gejowe, ale trudno. A ty co o tym sądzisz?